Na początku stycznia w Muzeum Dom Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej odbyła się emocjonująca uroczystość, która była zwieńczeniem dwuletniej pracy pierwszej kadencji Młodzieżowej Rady Muzeum, a jednocześnie rozpoczęciem działalności drugiej kadencji. Młodzieżowa Rada Muzeum to ciało doradcze muzeum składające się z młodzieży, umożliwiające wyjście naprzeciw potrzebom młodych odbiorców w instytucjach kultury oraz pozwalające młodzieży na tworzenie własnych projektów w oparciu o zasoby muzeum. W uroczystości wziął udział burmistrz miasta Ostrów Mazowiecka Jerzy Bauer, który wraz z dyrektor muzeum Karoliną Kolbuszewską podziękował radnym pierwszej kadencji za owocną pracę. Podziękowania otrzymali Dawid Tubacki, absolwent piętnastego Liceum Ogólnokształcącego imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Katowicach, Oliwia Dziełak i Magdalena Ościłowska z Zespołu Szkół numer jeden imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Ostrowi Mazowieckiej, Alicja Kusy, absolwentka pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Nowej Sarzynie, Michał Kusy z Zespołu Szkół Licealnych imienia Bolesława Chrobrego w Leżajsku, Julia Lewandowska z Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Ostrowi Mazowieckiej, Dominik Tkaczewski, uczeń Liceum Ogólnokształcącego Liceum w Chmurze w Poznaniu i Mateusz Ziemczyk z Zespołu Szkół numer dwa w Ostrowi Mazowieckiej. Radnymi pierwszej kadencji byli także Natalia Brzostek, absolwentka Zespołu Szkół imienia Stanisława Staszica w Małkini Górnej oraz Hubert Kraska, uczeń Technikum Lotniczego w Nagoszewie.
Dwa lata temu, w momencie, kiedy rozpoczynaliśmy tę przygodę, to tam ktoś wiercił jeszcze w ścianie i generalnie wystawa stała, tak jak dzisiaj wspominaliśmy, była jeszcze opowieścią na zasadzie tu będzie stała ściana, tu będzie to, tu będzie tamto, w którą oni mogli wierzyć albo nie wierzyć. Wy oczywiście wchodzicie do muzeum w innym punkcie, ale niezależnie od tego, w jakim, w jakim punkcie wchodzicie do muzeum i w jakim punkcie jakby wy teraz jesteście, to chcielibyśmy, żeby ta Rada Młodzieżowa, tak, dlatego też jesteśmy tutaj dzisiaj całym zespołem, tak, a nie tylko jakąś jedną czy dwiema osobami. Chcielibyśmy, żeby tak jak oni weszli w skład tego zespołu, żeby zawsze stali się już, żeby zawsze już byli częścią muzeum. To tak jak dzisiaj rozmawialiśmy. Zawsze jak tu przyjdziecie, herbata na was czeka. Myślę, że dobry uśmiech pracowników muzeum również i y, mamy nadzieję, że to nie jest wcale nasze ostatnie spotkanie, że to jest tylko zakończenie pewnego etapu w waszym życiu, pewnego etapu, którym kończycie rzeczywiście tą dwuletnią przygodę Młodzieżowej Rady jako zespół, jako grupa, ale że zostajecie tak naprawdę blisko nas. I bardzo wam za te dwa lata dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Pragnę podziękować całemu zespołowi Młodzieżowej Rady za ich nieustanny entuzjazm, kreatywność oraz poświęcony czas i wysiłek. Wasz, wasze pomysły i działania sprawiły, że nasze spotkania były nie tylko produktywne, ale także pełne radości i pozytywnej energii. Jesteście prawdziwymi liderami, którzy nie tylko inspirowali swoich rówieśników, ale także zachęcali ich do wzięcia udziału w naszych projektach. Przystępując do zakończenia pierwszej kadencji Młodzieżowej Rady, chciałabym przekazać moje najlepsze życzenia nowej kadencji. Mam nadzieję, że będziecie kontynuować swoją pracę z takim samym zaangażowaniem i oddaniem. Jesteście przyszłością muzeum i powiązaną z nim historią, a wasza rola jest niezwykle istotna. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za wsparcie i zaangażowanie w pierwszą kadencję Młodzieżowej Rady. Jestem dumna z tego, co osiągnęliśmy i jestem przekonana, że kolejne lata przyniosą Wam jeszcze więcej sukcesów.
Ustępujący przewodniczący Młodzieżowej Rady Muzeum Dawid Tubacki podziękował w pierwszej kolejności swoim koleżankom i kolegom, którzy współpracowali z nim przez te dwa lata, za pomoc i wsparcie w każdej chwili i stwierdził, że byli wspaniałą ekipą, z którą było wielką przyjemnością pracować. Życzył też nowej Radzie, by po dwóch latach swojej działalności opuszczali muzeum z taką samą satysfakcją jak oni, członkowie pierwszej Rady. Na koniec podziękował dyrekcji i pracownikom muzeum za współpracę, wsparcie i wyrozumiałość.
No, stoimy tutaj razem i myślę, że z dwóch stron z satysfakcją tego, co się udało zrobić, z tego, co przez te dwa lata osiągnęliśmy i mam nadzieję, że muzeum też nas dobrze zapamięta.
Po podziękowaniach radnym pierwszej kadencji przyszedł czas na ślubowanie członków drugiej kadencji i wręczenie im powołań na członków Młodzieżowej Rady Muzeum.
Mając na względzie pielęgnowanie pamięci o rotmistrzu Witoldzie Pileckim i jego żonie Marii, ślubuję uroczyście obowiązki radnego Młodzieżowej Rady Muzeum Dom Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej sprawować uczciwie i rzetelnie oraz godnie reprezentować instytucję kultury, mając na względzie dobro muzeum.
Ślubujemy.
Powołania na drugą kadencję Młodzieżowej Rady Muzeum otrzymali Zofia Dudek, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu, Cezary Jankowski, Zespół Szkół numer jeden imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego w Ostrowi Mazowieckiej, Maksymilian Kiełbik, Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Ostrowi Mazowieckiej, Wiktor Mierzejewski, Zespół Szkół Kształcenia Rolniczego w Starym Lubiejewie, który objął funkcję sekretarza.
Michalina Nowicka, Zespół Szkół numer jeden imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Ostrowi Mazowieckiej, która w nowej Radzie będzie pełnić funkcję zastępcy przewodniczącej. Wiktoria Puławska z Ostrowskiego Rubinka, Magdalena Rybińska, Centrum Szkolenia Lotniczego Technikum Lotnicze w Nagoszewie, Adrianna Szałata, Zespół Szkół Zawodowych numer jeden imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Poznaniu, która objęła zaszczytną funkcję przewodniczącej Młodzieżowej Rady Muzeum. Weronika Szyszkowska, Zespół Szkół Kształcenia Rolniczego w Starym Lubiejewie, Maja Walentynowicz, Liceum Ogólnokształcące imienia Zofii i Jędrzeja Moraczewskich w Sulejówku i Paweł Wyciślik, Zespół Szkół numer trzy imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Zabrzu. Radną drugiej kadencji Młodzieżowej Rady Muzeum została również Aleksandra Węcławek, uczennica dziewiątego Liceum Ogólnokształcącego imienia Klementyny Hoffmanowej w Warszawie. Po wręczeniu powołań głos zabrał burmistrz miasta Ostrów Mazowiecka Jerzy Bauer, który zwrócił się zarówno do ustępującej rady, jak i do nowo powołanej, stwierdzając, że jest pod ogromnym wrażeniem uczestnictwa w Młodzieżowej Radzie Muzeum uczniów z tak odległych miejscowości.
Sądzę, że te dwa lata, i to wybrzmiało tutaj w jakiś sposób, to jest również dla Was wielka nauka, wielkie doświadczenie, może jeszcze nie do końca dzisiaj e, tak uświadomione głęboko, ale lata będą mijały i zobaczycie z dystansu, jak wielkim, dużym doświadczeniem, bogatym i wspominanym przez lata będzie właśnie ten czas. W szczególności, jak tutaj zostało we wstępie powiedziane, no, że już nie będzie pierwszej rady, bo każda będzie po prostu następną. Już nie będzie otwarcia muzeum, bo po prostu już było. Więc to był moment naprawdę historyczny. Gratulujcie sami sobie tych dwóch lat, bo one będą na pewno owocowały wieloma umiejętnościami, doświadczeniami, może nawet przewagami względem swoich koleżanek i kolegów, bo wchodzicie w życie i staniecie przed wieloma wyzwaniami w pracy, w normalnym funkcjonowaniu społecznym czy na studiach. Tego Wam bardzo serdecznie gratuluję i za to bardzo, bardzo dziękuję. No i witam, witam, witam nowych radnych. Cieszę się, że podjęliście wyzwanie. Gratuluję, że przeszliście sito, bo to też nie jest takie oczywiste. Słyszę, że były rozmowy rekrutacyjne, więc jakiś próg został postawiony, no i trzeba było tę nogę za próg przełożyć. Więc drzwi uchylono, wy skorzystaliście i również gratuluję, bo robicie coś ważnego w swojej sprawie. Muzeum, pracownicy, środowisko da wam to, co będziecie chcieli wziąć, z czego będziecie sko- mogli skorzystać. A my z kolei weźmiemy wasz entuzjazm, jak już zostało to powiedziane. Chęci, pomysły.
Czy wszystkie będą zrealizowane? A to czas pokaże. Nigdy tak nie jest, że wszystkie pomysły są do realizacji, a na pewno nie od razu. Ale zachęcam do tego, żeby nie odpuszczać, mówić, dzielić się refleksjami, proponować. Zawsze coś dobrego z tego wyniknie. Wszystkiego dobrego Wam również życzę, powodzenia i wytrwałości.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Uroczystość zakończyło wspólne pamiątkowe zdjęcie, po czym nowo wybrani radni z entuzjazmem i pełni nowych pomysłów zaczęli przygotowywać szkice pierwszych projektów.